Dzisiaj w tym miesiącu jest 45 lat naszej współpracy, co opowiem. Pracowaliśmy długo razem, potem jego drogi w inną stronę, moje w inną i tak dalej, a potem po latach znowu. I to jest wszystko.
Właściwie nie ma małych i wielkich koncertów, bo emocje są chyba identyczne, czy to jest Carnegie Hall, czy kameralny występ, ponieważ ważna jest muzyka, którą tworzymy, a przed koncertem odpowiedzialność za to, co się robi, jest taka sama.
To samo ja.
Zawsze się stara człowiek grać najlepiej, jak potrafi. To jest po prostu niezależne od...
I zawsze się ma tremę, tak, Włodziu?
To oczywiście, że tak.
Troszeczkę tremę zawsze mam. Czy to jest mały klub, czy wielka sala, zawsze jest ten. Wychodzę i odpływa. Pierwsze nuty i troszeczkę odpływa i już wchodzi się w to, nie? W miąższ cały, no. Ale wszędzie, wszędzie jest to samo. Odpowiedzialność moja osobista jest wszędzie tak sama. Czy to jest 5 osób, czy 500, musi być the best. To znaczy chcę, <laughs> usiłuję. Dla mnie to jest mistrz, z którym śpiewam inaczej jak z innym dobrym muzykiem, świetnym muzykiem. I jeszcze każdy muzyk, a rzadko który, umie tej klasy muzyk, co Włodzio, grać z wokalistką. Tylko z wokalistką, bez sekcji, bez basu, to jest bardzo ciężkie. I wokalnie, i muzycznie. Mało takich jest.
Generalnie jest tak, że jeżeli się lubi to, co się robi, to się jeszcze jest szansa, że się robi to dobrze, a w ogóle bez tego spełnienia tego podstawowego warunku to w żadnym zawodzie nie można nic dobrego zrobić.
<laughs> Tak. Tak jest. Moc jazzu na czym? Na samym jazzie. <laughs> Boże święty, to jest dusza, to jest swing, to jest wszystko w nim. Życie całe. Ja nie wiem jak Włodzio, ale chyba też tak.
<laughs> Nie, znaczy,
Albo się czuje, albo nie, tak? No.
nie, no to jest najwspanialsza ze sztuk na pewno. Zawsze świeża, polegająca i na tym, żeby to czuć, improwizacja, wszystko jest. Ja to zawsze powtarzam, że to jest jedyny gatunek, kiedy artysta obnaża się przed publicznością, nie mając pojęcia, co za chwilę powstanie. Wszystkie inne gatunki sztuki polegają na tym, że się najpierw coś przygotowuje, później się to pokazuje. Jazzman wychodzi przed widownię i nie wie, co się stanie, i na tym polega piękno.
Albo złapie feeling, maczuje, a strasznie ważną rzeczą dla mnie jest to, co czuję od ludzi, którzy są.
<laughs>
Wie pan, taki feeling idzie albo nie, albo dopiero po drugiej, trzeciej piosence czy utworze coś tam nawiąże. Jak się nawiąże, to wtedy świetnie mi się śpiewa.
Celem naszych działań jest w jakiś sposób wpływanie na odbiorcę, ale jest to wpływanie dosyć mocno pośrednie, ponieważ staramy się jakby nasze prace przedstawiać bez kontekstu.
Znaczy, jeśli chodzi, nasza współpraca jest bardzo taka płynna i bardzo, bardzo zacieśniona. I jakby przyjmujemy, w zależności od projektu i od narzędzi, które używamy, przyjmujemy różne role.
Zobaczycie za chwilkę na ekspozycji, bo to jest bardzo ciekawy obszar dzisiejszej sztuki, która się też trochę czasem nie lubi nazywać sztuką, która się często dzieje w klubach albo w prywatnych mieszkaniach, która jest trochę poza przestrzenią takiej zorganizowanej sztuki, a jednocześnie na niej jest.
My pracujemy w duecie już od 2008 roku i właściwie większość pracy robimy razem. Czasami też współpracujemy z innymi artystami.
Ewelina pomagała mi w różnych działaniach na żywo, czy to przygotowaniu materiału do audiowizualnych performance'ów, ale pierwszą taką naszą pracą był teledysk wideo, który zrobiliśmy w 2009 roku, gdzie później przeprowadziliśmy się do Newcastle, gdzie razem studiowaliśmy i skończyliśmy media cyfrowe na Uniwersytecie w Newcastle.
Nasze działania obejmują głównie jakieś akcje multimedialne, audiowizualny performance i właściwie działamy w nowych mediach.
Tworzymy razem właśnie czy wizualizacje na żywo, audiowizualne performance'y, teledyski wideo, które prezentowane są na różnych festiwalach, a także krótkie formy wideo.
Od 3 lat mniej więcej bardzo działamy gdzieś w granicach animacji 3D i to jest główne nasze narzędzie.
Na wystawie prezentujemy instalację, która miała swoją premierę rok temu w Galerii Saatchi w Londynie. Jest to dwukanałowa wideoinstalacja, także rzeźby wykonane technologią druku 3D, które tak naprawdę zostały specjalnie wykonane na tą wystawę i prezentujemy także wydruk 3D, który jest tryptykiem.
A jeśli chodzi o warstwę konceptualną, no to bardzo nas interesuje temat ciała, płynnej seksualności, temat granic pomiędzy światem wirtualnym a fizycznym i taka dekonstrukcja ciała, czyli dekonstruowanie tej materii i trochę destrukcja jakby, gdzie w ogóle powstają jakieś takie nowe, zupełnie nowe, odrealnione kształty. No i te wszystkie prace właśnie, które dzisiaj można zobaczyć, one jakby bardzo łączą się z tą tematyką.
W naszych działaniach bardzo interesuje nas nie tylko skończony obiekt, skończona forma, ale także skupiamy się dosyć mocno na procesie, jakby proces, podczas którego się uczymy i zdobywamy doświadczenie, jest dla nas tak samo ważny jak efekt końcowy.
Głównie właściwie działamy, generujemy obrazy wideo, ale ostatnio zainteresowaliśmy się drukiem 3D i zaczęliśmy tworzyć własne rzeźby, obiekty fizyczne, które bardzo mają przypominać właśnie tą estetykę bardzo cyfrową i odrealnioną, tą, którą można zaobserwować w naszych wideopracach.
Tak naprawdę nigdy nie staramy się udzielać odpowiedzi, a jedynie pozostawiać pole do interpretacji i jakby naszym zadaniem jest jedynie tworzenie atmosfery do odbioru naszej sztuki i na tym się bardzo skupiamy, jakby przeniesienie nie tyle co jakby emocji, a bardziej afektów. Zastanawiamy się, jak możemy wytworzyć dane środowisko, w którym odpowiednie emocje mogą zostać uaktywnione.
Robimy wszystko sami tak naprawdę od początku do końca i jakby nie zamykamy się w jednym medium i w jednej konkretnej tematyce.
Ta instalacja, która jest tutaj prezentowana, też została w całości wykonana przez nas od początku do końca, gdzie my zajmowaliśmy się project managementem. Także my staliśmy za kamerą, jedynie mieliśmy osobę do pomocy od światła, ale my zajmowaliśmy się montażem, postprodukcją, CGI i także Ewelina skomponowała dźwięk.
Nasza współpraca jest bardzo płynna i tak naprawdę nie ma granic określonych, kogo jest to pomysł, kto zajmuje się daną rolą.
Działamy na wielu tak naprawdę polach, od po prostu tworzenia własnych na przykład instrumentów i jakichś interaktywnych zabaw, po programowanie, aż po sztukę wideo.
Staramy się pracować bardzo, bardzo, bardzo ściśle, a także dopracowywać nasze pomysły razem.
Nie ma takich jasno zdefiniowanych ról, że ktoś na przykład jest, nie wiem, kamerzystą, a drugi ktoś animatorem 3D. Po prostu bardzo się wymieniamy i to jest bardzo, bardzo takie płynne.
Ktoś wychodzi z inicjatywą, druga osoba jakby szlifuje dany pomysł i nigdy tak naprawdę nie możemy powiedzieć, gdzie dana praca miała swój początek.
Bardzo dobrze nam się razem <laughs> współpracuje.